Muzyka N.W.A była jak bomba z opóźnionym zapłonem. Zignorowana przez media, zaczęła być grana dopiero, gdy list od FBI do ich wytwórni uczynił z nich wrogów publicznych numer jeden i zarazem największe gwiazdy Ameryki. Wtedy już wszyscy chcieli ich słuchać. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Na początku lat 80. Compton było dla reszty Los Angeles miastem-widmem. 10 milami kwadratowymi, które równie dobrze mogłyby nie istnieć. Oficjalne publikacje hrabstwa potrafiły je pomijać na mapach, spychając na margines świadomości. Tymczasem wewnątrz toczyło się życie naznaczone kryzysem. Po zamieszkach w Watts w 1965 roku, które pozostawiły po sobie zgliszcza, społeczność z trudem próbowała stanąć na nogi. Programy zatrudnienia z lat 70. dawały chwilową nadzieję, ale nadejście ery Ronalda Reagana w 1981 roku przyniosło cięcia, które wepchnęły South Central w spiralę bezrobocia i biedy. Ulice stały się polem bitwy. Wojny gangów, głównie Crips i Bloods, zamieniły codzienne życie w grę o przetrwanie, a nowo pojawiający się crack niczym tornado pustoszył domy i umysły. Wskaźnik morderstw w Compton trzykrotnie przewyższał ten dla całego, ponad 3-milionowego Los Angeles, a dla młodych czarnych mężczyzn prawdopodobieństwo śmierci było sześciokrotnie wyższe niż dla ich białych rówieśników. W tym świecie dorastał Eric Lynn Wright. Niski, mierzący zaledwie 1,63 m, ale krępy i muskularny, z zaciśniętą szczęką, która nie wróżyła nic dobrego. Porzucił liceum Dominguez w drugiej klasie, odrzucając perspektywę pójścia w ślady ojca i pracy na poczcie, ponieważ nienawidził pracować dla kogoś. Ulica zaoferowała mu alternatywę. Jego kuzyn, Horace Butler, wprowadził go w świat handlu dragami, czyniąc go początkowo biegaczem, osobą dostarczającą towar klientom. Eric, znany w okolicy jako Casual, szybko nauczył się zasad gry. Działał metodycznie, niemal jak biznesmen. Każdego ranka czytał od deski do deski Los Angeles Times, po czym w swoim charakterystycznym stroju, białej koszulce, dżinsach lub spodniach Dickies i ciemnych okularach zwanych Locks, ruszał do pracy. Jego biurem była budka telefoniczna na rogu Caress Avenue i Alondra Boulevard, gdzie odbierał zakodowane wiadomości z pagera. W skarpecie zawsze nosił zwitek gotówki, często o wartości 2000 dolarów. Mimo powiązań z gangiem Kelly Park Crips, nie był typowym gangsterem szukającym zwady. Był zdyscyplinowanym handlarzem, który nie zażywał własnego towaru i rzadko pił alkohol. Jego życie kręciło się wokół szybkiej gotówki, złotych łańcuchów i pomalowanego na czerwony kolor SUV-a Suzuki Samurai. Jednak ta ścieżka była niebezpieczna. Pewnej nocy Horace Butler został zastrzelony we własnym samochodzie przez nieznanego pasażera, który oddał 7 strzałów i zniknął.
Śmierć kuzyna była dla Erika brutalnym przebudzeniem. Zrozumiał, że ta gra nie jest warta jego życia i zaczął szukać wyjścia, mając w zanadrzu ćwierć miliona dolarów zaoszczędzonych z handlu. W tym samym czasie, gdy Eric budował swoją pozycję na ulicach, muzyczna scena Los Angeles pulsowała w rytmie elektrofunku. Królowały mobilne ekipy DJ-skie, takie jak Uncle Jam's Army, które potrafiły przyciągnąć na imprezy tysiące dzieciaków. Jednym z kluczowych graczy był Alonzo Williams, ambitny DJ, który założył grupę World Class Wrecking Crew i znalazł stałą bazę w klubie Eve's After Dark w Willowbrook. Klub stał się miejscem, gdzie młodzież mogła bawić się do białego rana przy dźwiękach funku czy elektro. To właśnie tam swoje pierwsze kroki stawiał młody Andre Romelle Young. Wychowywany głównie przez matkę Vernę, która sama marzyła o karierze wokalnej, Andre od dziecka otoczony był muzyką Marvina Gaye'a, Earth, Wind and Fire i Parliament Funkadelic. Koncert George'a Clintona, na który poszedł w wieku 14 lat, na zawsze ukształtował jego muzyczną wrażliwość. Zainspirowany Grandmasterem Flashem, postanowił zostać DJ-em. Matka kupiła mu na gwiazdkę mikser, a on spędzał całe dnie w swoim pokoju, ćwicząc i rozkładając na części pierwsze sprzęt stereo. Nastoletni Andre, przystojny i cieszący się powodzeniem u dziewczyn, miał już na koncie dwójkę dzieci, o których istnieniu dowiedział się dopiero po wielu latach. Jego życie prywatne było skomplikowane, ale pasja do muzyki była siłą napędową. Pewnej nocy w Eve's After Dark, gdy jeden z DJ-ów Alonzo nie pojawił się w pracy, 17-letni Andre dostał swoją szansę. Wskoczył za konsoletę i wyzwał na pojedynek rezydenta Antoine'a Yelle Carrabiego. Yella był już lokalną gwiazdą. Andre, który przyjął pseudonim Dr. Dre na cześć koszykarza Juliusa Dr. J. Ervinga, zaszokował publiczność, idealnie miksując muzykę. Jego talent był niezaprzeczalny, a Alonzo, widząc w nim potencjał do przyciągania żeńskiej publiczności, natychmiast zaoferował mu miejsce w World Class Wrecking Crew za $50 za noc. Dre i Yella szybko stali się nierozłączni, spędzając każdą wolną chwilę w klubie na pisaniu i eksperymentowaniu z czterośladowym magnetofonem. Zainspirowani energią koncertu Run DMC, postanowili sami zacząć nagrywać. Ich pierwsze utwory, Slice i Crew Groove, były mocno osadzone w stylistyce elektro. Jednak to singiel Surgery,
Hunk of a man doing tricks on the mix that no others can.
na którym Dre zadebiutował jako raper, stał się prawdziwym hitem, sprzedając się w 50 tysiącach egzemplarzy. Grupa, pomimo rosnącej popularności, zmagała się z problemami. Dre i Yella czuli się oszukiwani przez Alonzo, który ich zdaniem nie dzielił się sprawiedliwie zyskami ze sprzedaży płyt, które tłoczyli w małej, niezależnej tłoczni Macola. Konflikt zaognił się, gdy grupa podpisała kontrakt z CBS Records i otrzymała zaliczkę w wysokości 100 tysięcy dolarów. Alonzo przeznaczył większość pieniędzy na koszty operacyjne, co rozwścieczyło Dre i Yellę.
Dre coraz bardziej ciągnęło w stronę twardszego, ulicznego brzmienia, ale Alonzo nalegał na romantyczne ballady i lżejszy repertuar. Ich wizerunek również odbiegał od tego, co działo się na ulicach. Na okładkach płyt pozowali w cekinowych garniturach i z makijażem, co mocno kontrastowało z surowością rapu z Nowego Jorku. Album Wrapped in Romance okazał się klapą, a CBS zerwało z nimi kontrakt. Dla Dre i Yelli był to ostateczny sygnał, że ich czas w Wrecking Crew dobiegł końca. W tym samym czasie, gdy Dre przeżywał frustrację w świecie elektrofunku, na scenę wkraczał kolejny kluczowy gracz. O'Shea Jackson, znany później jako Ice Cube, dorastał w South Central, ale dzięki programowi integracyjnemu codziennie jeździł autobusem do liceum w zamożnej dolinie San Fernando. Ten codzienny kontrast między biedą a bogactwem zrodził w nim głęboki gniew na niesprawiedliwość społeczną, który stał się paliwem dla jego twórczości. Razem z kuzynem Antonym Sir Jinxem Wheatonem w przydomowym garażu tworzył swoje pierwsze rymy. Jinx był kuzynem doktora i gdy ten wyrzucony z domu przez matkę za brak pracy i stałego dochodu zamieszkał u nich, drogi przyszłych legend skrzyżowały się. Cube ze swoim zeszytem pełnym tekstów od razu zaimponował starszemu koledze. Zaczęli spędzać razem czas, a Dre wprowadzał go w świat klubów i nagrań. Ich pierwsza grupa, CIA, Crew in Action, nagrała mini-album wyprodukowany przez Dre. Ale ich współpraca z Alonzo Williamsem również zakończyła się finansowym sporem, gdy ten nie zapłacił im za wykorzystanie ich piosenki w teledysku Michaela Jacksona. Przełom nastąpił, gdy Eazy-E, szukający sposobu na legalne zainwestowanie swoich pieniędzy, poznał doktora Dre. Połączył ich Steve Yano, sprzedawca płyt ze słynnego bazaru Roadium, gdzie Dre sprzedawał swoje mixtape'y. Eazy, zafascynowany talentem Dre, postanowił wejść w biznes muzyczny. Kluczowy moment nadszedł, gdy Ice Cube, nudząc się na lekcji angielskiego, napisał tekst do utworu The Boys in the Hood.
Bailed outside and pointed my weapon. Just as I thought, the fools kept stepping.
Dre stworzył do niego mroczny, minimalistyczny beat. Początkowo piosenkę miała nagrać nowojorska grupa HBO, ale jej członkowie odrzucili ją, nie rozumiejąc slangu z zachodniego wybrzeża. Zdesperowany Dre, mając opłacony czas w studio, namówił sceptycznego Eazy'ego, by sam stanął przy mikrofonie. Eazy, który nigdy wcześniej nie rapował i wstydził się swojego głosu, potrzebował 8 godzin, by nagrać wokale. Dre, wykazując się niezwykłą cierpliwością i producenckim geniuszem, nagrywał jego partię linijka po linijce, sklejając je w całość. Rezultat był piorunujący. Wysoki, piskliwy głos Eazy'ego idealnie pasował do surowej, ulicznej opowieści.
Eazy zainwestował 7 tysięcy dolarów z pieniędzy zarobionych na handlu w wytłoczenie singla, zakładając wytwórnię Ruthless Records. Utwór stał się podziemnym hitem w Los Angeles, a Eazy zaczął realizować swoją wizję stworzenia supergrupy. Dołączyli do niego Dre i Yella, znużeni pracą z Alonzo, Ice Cube oraz lokalny raper MC Ren. To Eazy wpadł na prowokacyjną nazwę, która miała zdefiniować ich tożsamość. Chodziło o N.W.A. Podstawą dla dalszych działań stało się nawiązanie współpracy z Jerrym Hellerem, doświadczonym menedżerem z branży rockowej, który lata świetności miał już za sobą. Zniszczony przez koks, alkohol i rozwód. Eazy zapłacił Alonzo Williamsowi 250 dolarów, by ten zaaranżował spotkanie. Heller, zaintrygowany młodym człowiekiem, który trzymał zwitki pieniędzy w skarpecie, wysłuchał Boys in the Hood i był pod ogromnym wrażeniem. To była muzyka, która zmieni wszystko, napisał później w swoich wspomnieniach. Zawarli umowę, która od początku budziła kontrowersje. Heller, biały menedżer, miał prowadzić interesy czarnej grupy z getta, co w otoczeniu zespołu od razu zrodziło podejrzenia o wyzysk. Eazy bronił swojego wyboru, twierdząc: kiedy szukałem menedżera, zamknąłem oczy i powiedziałem, chcę najlepszego, Jerry okazał się najlepszy. Ich relacja szybko wykroczyła poza biznes, przypominając więź ojca z synem, co jeszcze bardziej komplikowało sytuację w zespole. Prace nad debiutanckim albumem Straight Outta Compton toczyły się w studiu Audio Achievements w Torrance i były podsycane rosnącym gniewem. Pewnego dnia, gdy członkowie zespołu stali przed budynkiem, podjechał radiowóz. Policjanci bez słowa wyjaśnienia rzucili Dre, Yellę i Eazy'ego na ziemię, przeszukali ich i odjechali. Dla nich była to codzienność, dzień z życia, jak skwitował to Dre, ale dla Hellera był to szok. Ten incydent stał się bezpośrednią iskrą zapalną dla utworu Fuck the Police.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad.
Pomysł wyszedł od Ice Cube'a, ale Dre początkowo go odrzucił, uważając, że piosenka nie nadaje się do imprezowania. Zmienił zdanie dopiero po tym, jak sam został brutalnie potraktowany przez policję podczas aresztowania za strzelanie z pistoletów do paintballa. Utwór, skonstruowany jako parodia procesu sądowego, w którym sędzią jest Dr. Dre, a oskarżycielami Cube, Ren i Eazy, stał się jednym z najbardziej wywrotowych manifestów w historii muzyki. Album, który powstał w 6 tygodni za 8 tysięcy dolarów, był bezkompromisowym zapisem życia w getcie. Po premierze w sierpniu 1988 roku Straight Outta Compton spotkał się z milczeniem ze strony mainstreamowych mediów. MTV odmówiło emisji teledysku do tytułowego utworu, powołując się na politykę zakazującą gloryfikacji przemocy, co podsyciło zainteresowanie zespołem i uczyniło z płyty zakazany owoc, zwłaszcza dla białych nastolatków z przedmieść.
Prawdziwa burza rozpętała się, gdy do akcji wkroczył rząd. W sierpniu 1989 roku Milt Ahlerich, asystent dyrektora FBI, wysłał oficjalny list do wytwórni Priority Records, w którym stwierdził, że utwór zachęca do przemocy i braku szacunku wobec funkcjonariuszy organów ścigania. Był to pierwszy raz w historii, gdy agencja rządowa zajęła oficjalne stanowisko w sprawie dzieła sztuki. Interwencja FBI okazała się dla zespołu darem z niebios. Media, które wcześniej krytykowały ich muzykę, teraz broniły ich w imię wolności słowa, a sprzedaż albumu poszybowała w górę. Krajowa trasa koncertowa w 1989 roku była pasmem nieustannych problemów. W wielu miastach policja odmawiała zapewnienia ochrony, a lokalne władze próbowały odwoływać koncerty w obawie przed zamieszkami. Punktem kulminacyjnym był występ w Detroit. Mimo wyraźnego zakazu ze strony lokalnej policji, pod presją skandującego tłumu, zespół zdecydował się wykonać Fuck the Police. Gdy tylko padły pierwsze słowa, na scenę wdarli się tajniacy, wybuchła panika, a członkowie grupy uciekli za kulisy, myśląc, że policja do nich strzela. Zostali później zatrzymani w hotelu, ale nie postawiono im zarzutów. W trakcie tej burzliwej trasy zespół dotknęły również osobiste tragedie. W czerwcu 1989 roku młodszy brat doktora Dre, Tyree, został zamordowany w bójce ulicznej. W tym samym czasie MC Ren został oskarżony o wykorzystanie 16-letniej dziewczyny w autobusie koncertowym w Alabamie. Sprawa ciągnęła się latami i zakończyła ugodą na kwotę 2 milionów dolarów. Wewnątrz też nie było kolorowo. Ice Cube, główny autor tekstów, coraz głośniej domagał się wglądu w finanse. Był sfrustrowany, widząc luksusowe życie Hellera i Eazy'ego, podczas gdy on sam, mimo sprzedaży milionów płyt, wciąż mieszkał z rodzicami. Konflikt eksplodował, gdy Priority Records zaproponowało członkom zespołu nowe kontrakty i czeki na 75 tysięcy dolarów. Cube, za radą swojego prawnika, odmówił podpisania umowy bez jej dokładnej analizy. Reszta zespołu, potrzebując pieniędzy, podpisała dokumenty. Cube postawił Eazy'emu ultimatum: albo on, albo ja. Mając na myśli Hellera. Eazy bez wahania wybrał menedżera. W grudniu 1989 roku Ice Cube oficjalnie opuścił NWA. Odejście Cube'a zapoczątkowało okres otwartej wojny. Wyjechał on do Nowego Jorku, gdzie z pomocą ekipy producenckiej Public Enemy nagrał swój debiutancki album America's Most Wanted.
Ice Cube with the lynch mob. I got it going on. A nigga that's living in
N.W.A odpowiedziało mini-albumem 100 Miles and Running.
See, run a hold the gun and you want me to deal with the situation and it's done it. Since I'm Type I'm going to
Na którym po raz pierwszy padły disy w kierunku byłego kolegi, nazywając go zdrajcą. Poziom agresji eskalował. Dr. Dre, już wcześniej znany z porywczości, w styczniu 1991 roku brutalnie pobił dziennikarkę Dee Barnes na imprezie w Hollywood. Powodem był fragment jej programu Pump It Up, w którym wyemitowano krótki, prześmiewczy komentarz Cube'a na temat grupy. Według relacji Barnes, Dre rzucił nią o ceglaną ścianę, kopał ją po żebrach i próbował zrzucić ze schodów. Co szokujące, pozostali członkowie zespołu publicznie go bronili. Dre za napaść otrzymał grzywnę, prace społeczne i wyrok w zawieszeniu, a proces cywilny zakończył się ugodą. W podobnym czasie zaatakował również Tairrie B., białą raperkę z wytwórni Ruthless, która nagrała utwór krytykujący jego przeszłość w Wrecking Crew. Na imprezie po rozdaniu nagród Grammy uderzył ją dwukrotnie w twarz. W atmosferze rosnących napięć zespół nagrywał drugi album, A Feel for Zaggin. Bez społecznego zacięcia Cube'a teksty stały się jeszcze bardziej obsceniczne, skupiając się na graficznej przemocy i mizoginii, co miało udowodnić, że grupa nie straciła pazurów. Jednocześnie Dr. Dre, idąc w ślady Cube'a, zaczął podważać swoją sytuację finansową w Ruthless. Wtedy na scenie pojawił się Marion Suge Knight, potężnie zbudowany były futbolista, który siłą i zastraszaniem torował sobie drogę w muzycznym biznesie. Działając jako menedżer The DOC, który również czuł się oszukany przez Ruthless, Knight zaczął badać kontrakty artystów. Odkrył, że warunki były rażąco niekorzystne. Dre postanowił odejść, ale był związany umową. Rozwiązanie przyszło w stylu Suge'a. W kwietniu 1991 roku Dre zwabił Eazy'ego do studia pod pretekstem rozmowy. Na miejscu czekał na niego Knight z kilkoma ludźmi uzbrojonymi w metalowe rury. Zastraszyli Eazy'ego, sugerując, że porwali Jerry'ego Hellera i znają adres jego matki, zmuszając go do podpisania dokumentów zwalniających Dre, The DOC i wokalistkę Michelle z kontraktów. To był faktyczny koniec N.W.A. Po rozpadzie grupy wybuchła wojna na słowa, która zdefiniowała pierwszą połowę lat 90. w hip-hopie na zachodnim wybrzeżu. Dre, już jako współzałożyciel potężnej wytwórni Death Row Records, wydał w 92 roku przełomowy album The Chronic, na którym w utworze i teledysku Fuck With Dre Day zaatakował Eazy'ego, przedstawiając go jako sprzedajną marionetkę w rękach Jerry'ego Hellera.
Mr. Buster, where the fuck you at? Can't scrap a lick, so I know you got your
Ice Cube poszedł jeszcze dalej na swoim albumie Death Certificate z 1991 roku. W utworze No Vaseline dokonał bezpardonowego personalnego ataku na każdego członka byłej grupy. Nazwał Hellera białym Żydem i diabłem, co ściągnęło na niego oskarżenia o antysemityzm. A Eazy'ego oskarżył o bycie wykorzystywanym finansowo i seksualnie przez menedżera.
Damn, I'm glad y'all set it off. Used to be Hard, now you're just wet and soft. First you was
Eazy nie pozostał dłużny. Na swoim mini-albumie z 93 roku odpowiedział dissem Real Muthafuckin G's,
Z-Y-E, and this is the season to let the real motherfucking G's in.
w którym wyśmiewał Dre jako studyjnego gangstera i dla upokorzenia go w książeczce do płyty umieścił jego zdjęcia z czasów World Class Wrecking Crew, na których Dre pozuje w cekinowym kostiumie i makijażu. Ten okres był również naznaczony przez zamieszki w Los Angeles w 92 roku po uniewinnieniu policjantów, którzy pobili Rodneya Kinga. Utwór Fuck the Police stał się nieoficjalnym hymnem protestujących, a sam Eazy wywołał kolejny skandal, publicznie wspierając jednego z oskarżonych funkcjonariuszy, Theodora Briseno, co wielu uznało za zdradę. W ostatnich latach swojego życia Eazy-E skupił się na prowadzeniu Ruthless Records. Odniósł ogromny sukces komercyjny, odkrywając i promując grupę Bone Thugs and Harmony, która sprzedała miliony płyt. Mimo publicznej wojny, w głębi duszy pragnął pojednania. W 1995 roku, podczas przypadkowego spotkania w nowojorskim klubie, pogodził się z Ice Cube'em. Obaj zgodzili się, że reaktywacja NWA to świetny pomysł. Eazy zaczął również prowadzić rozmowy z doktorem Dre, a warunkiem pojednania miało być odsunięcie Jerry'ego Hellera. Wydawało się, że wielki powrót jest na wyciągnięcie ręki. Niestety los miał inne plany. Po powrocie z Nowego Jorku Eazy zaczął cierpieć na uporczywy kaszel. Początkowo zdiagnozowano u niego zapalenie oskrzeli, ale jego stan gwałtownie się pogarszał. 24 lutego 1995 roku trafił do szpitala Cedars-Sinai, gdzie testy przyniosły druzgocącą diagnozę – zaawansowane stadium AIDS. W szpitalu doszło do spięć między matkami jego licznych dzieci, a jego partnerką, Tomiką Woods, która była z nim w ciąży. Czując zbliżający się koniec, Eazy poślubił Tomikę na szpitalnym łóżku, czyniąc ją spadkobierczynią swojego imperium. 16 marca w poruszającym oświadczeniu odczytanym przez jego prawnika poinformował świat o swojej chorobie, apelując do fanów o ostrożność. Odwiedzili go dawni koledzy, w tym dr. Dre, który później wspominał, że czuł się głupio, że te kilka lat, które spędzili skłóceni, to nic w porównaniu z czasem, który przeżyli razem. 26 marca 1995 roku Eric Eazy-E Wright zmarł w wieku 30 lat. Na jego pogrzebie z oryginalnego składu NWA pojawił się tylko DJ Yella. Po jego śmierci natychmiast rozpoczęła się walka prawna o kontrolę nad wartą 30 milionów dolarów wytwórnią Ruthless Records, którą ostatecznie przejęła jego żona Tomika Woods Wright.